Czasami jest tak, że film i nasza opinia o filmie nabiera głębokości, szerokości, rozpiętości w momencie, gdy trochę o nim poczytamy, trochę się nad nim zastanowimy, podyskutujemy, zajrzymy tu, posłuchamy tam i, i coś sobie do tego filmu dorzucimy, dopowiemy. W przypadku Lee, bo taki jest tytuł oryginalny, z niewiadomego, niewiadomego powodu tytuł polski doczekał się rozszerzenia, jest, jest rozwinięty. Lee jest tytułem, co do którego po wyjściu z kina miałem raczej średnio albo średnio negatywne odczucia. Powodów jest kilka. Dosyć szarpany, dosyć ta historia, fabuła, którą ubrano w, w czas ekranowy, tam się trochę rzeczy nie spina, tak? Tam czuć, że jakby poszczególne etapy życia Lee, poszczególne fragmenty nie do końca ze sobą korespondują. W domyśle miałem poczucie i czułem, że czegoś tam brakuje, że jest za tym wszystkim stoi trochę więcej i, i, i że warto tutaj jakby zdmuchnąć kurz z, z kilku wątków i je sobie doczytać, bo tak naprawdę doczytałem, trochę dosłuchałem. Natomiast na, na, dla, dla uczestnika seansu filmowego, który wyjdzie z kina, ten zgrzyt zostanie. Jakby jeżeli on nie sięgnie po więcej, nie wiedział nic wcześniej i, i, i nie doszuka informacji dotyczących biografii Lee, to ten biogram będzie taki bardzo wybrakowany. Więc jakby tu zdecydowanie polecam, bo to pomaga. Druga kwestia, yy, gra aktorska. Sporo zachwytów. Wysłuchałem kilku recenzji, kilku opinii i raczej yy, zachwyt jest no, w większości górnolotnie wyrażony. O tyle mi odtwórczyni głównej roli nie zagrała, nie pasowała. Z jednej strony doceniam, że Kate Winslet, Winslet bardzo mocno zaangażowała się jakby w produkcję i, i, i to również od takiej twardej finansowej strony, bo z tego co wiem współfinansowała film w momencie, kiedy rzeczywiście zabrakło środków, a wcześniej jeszcze zbierała środki i próbowała znaleźć budżetowanie dla filmu. Więc jej zaangażowanie jest zdecydowanie na plus. W ogóle sama historia powstania, sama historia tego, jakby ile czasu na jej półce przeleżała książka będąca podstawą scenariusza, a przesłana jej przez reżyserkę. To są ciekawe wątki. To jest fajna historia, którą rzeczywiście ciekawie się słucha, jest taka wręcz anegdotyczna. Natomiast popatrzcie na prawdziwą Lee, zerknijcie na to, jakby, jak ta postać historyczna już w tej chwili wyglądała, jaką miała fizjonomię, jak wyglądała na zdjęciach w pierwszym, drugim, trzecim okresie swojej, swojego życia, swojej twórczości, bo ona też się zmieniła. I porównajcie to Kate Winslet, to, to, to nie koreluje. To rzeczywiście nawet porównanie tego kultowego zdjęcia w wannie Hitlera, przyłożenie jednego do drugiego pokazuje, że ta fizjonomia jakby rzeczywiście to, to nie są te osoby. Nawet mnie trochę ubawiło, że jednak aktualnie odgrywana przez Kate Winslet Lee jest taka bardziej grubokoścista, ciosana, ma taką cięższą fizjonomię, gdzie pierwowzór, czyli prawdziwa Lee, jednak była dużo szczuplejszą, smuklejszą, bardziej wiotką postacią. Ale okej, no tak wygląda. Prawda ekranu, z jakiegoś powodu zdecydowano się na, na, na dobór takiej obsady. Warto też zwrócić uwagę na, na zdjęcia. Mamy tam Polaka i to, to nie jest byle jakie nazwisko, bo jednak Edelman dużo znaczy w tej chwili w, w, w sztuce wizualnej, filmowej. Dwa, ciekawe, że reżyserka jest tak naprawdę, tak naprawdę operatorem, który nie zdecydował się na, na to, żeby stanąć również za, za okiem kamery. Czyli jakby rzeczywiście reżyserka zdecydowała się na to, że ona odpowiada za jeden aspekt fabuły i ten, który jakby był dla niej takim jakby macierzystym lądem, oddała w, w inne ręce. Może to jest powód tego, że ten film nie do końca się klei na kanwie scenariusza, że tam zabrakło doświadczenia, zabrakło pospinania, poszywania tych, tych fragmentów. I to czuć, jakby to, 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 to czuć, to boli, to, to jest słabe. Minus numer dwa, drugi minus, niespecjalnie zgadza się powiedzmy czasokres i fakty z życia Lee z tym, co się tam rzeczywiście działo. Znaczy po filmie będziemy mieli zupełnie inne wrażenie, że jakby zupełnie inne rzeczy są jej zarzucane. Żeby nie spoilerować, jest tam kilka kwestii kluczowych dla, dla zamknięcia, dla zakończenia filmu, które po wyjściu z kina, bez znajomości historii życia Lee, nie do końca nam się pokleją, więc warto zdecydowanie to uzupełnić. Post factum doceniam na pewno jakby w ogóle podejście do, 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 do tematyki, tak? Bo jakby z perspektywy faceta, który funkcjonuje w nowoczesnym świecie, zrozumienie problemów i pozycji takiej społecznej, zawodowej kobiet, zwłaszcza w tak trudnych momentach historycznych, gdzie to jednak jest armia, która nie dopuszcza, poza nielicznymi wyjątkami, tam sanitariuszki i, i jakby ten zaplecze frontowe, nie dopuszcza kobiet do udziału w, w działaniach frontowych i dosyć mocno cenzuruje i pilnuje ich działania. No rzeczywiście to, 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 co zrobiła Lee w tamtych czasach, mocno przełamało schemat. Wiem, że nie była pierwsza na linii, była przed nią jeszcze inna kobieta, natomiast na pewno była jedną z pierwszych, a dwa, że to, co utrwaliła i, i, i przekazała jak taki materiał potomnym, jest bardzo mocne. Dla ciekawych zdecydowanie warto doczytać, jak wyglądała jej funkcjonowanie społeczne, tak można powiedzieć, po powrocie z wojny i jak te traumy i, i, i sytuacje życiowe się na niej odbiły. Plus jakie wydarzenia mogły być takim bodźcem, czy, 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 czy takim przyczynkiem z jednej strony do tego, żeby jednak miała twardsze serce i, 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 i chłodniejszą, e, chłodniejsze spojrzenie na sytuacje wojenne, a dwa, e, że przede wszystkim była jednak wyczulona na taką jednostkową sytuację ludzi, e, szczególnie kobiet, e, dzieci, e, czy w wyzwolonym Paryżu, czy już potem po stronie e, niemieckiej. E, To będzie dla mnie taki film trudny do oceny, bo inicjalnie dałem mu jednak większego minusa niż plusa, natomiast uzupełniwszy troszeczkę wiedzę, popatrzyłem na to trochę z innej strony i to jest pewnie taki film, na który do kina drugi raz bym się nie wybrał, natomiast gdyby kogoś interesowała tematyka, czy to historyczna właśnie z tego okresu, czy właśnie taka mm, kobieta w, w obliczu zmian kulturowych, zajmująca nową dla siebie pozycję. Czy szczególnie fotografia, bo to jest jakby ciekawy kawałek funkcjonowania. Tutaj też polecam sprawdzić, skąd wzięła swoje imię Lee z niedawnego Civil War, bo tu też mamy jakby nawiązanie. Więc jakby jeżeli kogoś, kogokolwiek interesują jakieś właśnie takie smaczki, kawałki, a może więcej niż jeden fragment czy, czy aspekt poruszony w filmie, to tak, to jakby to, to nie będzie stracony czas i to rzeczywiście można mm, coś dla siebie znaleźć, coś podejrzeć, coś ciekawego. Szczególnie fajnie, jeżeli ktoś ma już tą podbudowę mm, przed filmem. Poczytał, obejrzał, trochę doświadczył tego, co na, na, na swojej twórczości, na swoich zdjęciach w swojej twórczości przemyśleli. Rzeczywiście dla tych osób to może być dużo, dużo ciekawszy, taki smaczniejszy kąsek kulturowo. Obejrzyjcie. Ciekaw jestem, tak rzeczywiście ciekaw jestem waszej opinii, waszej oceny. Dzięki.